Tylko wiesz, co ci to robi? Jeżeli znajdziesz coś albo kogoś, kto zrobi za ciebie albo pomoże ci w zrobieniu jednej rzeczy, na przykład mamy zmywarki, tak? Większość z nas pewnie je ma. Cyk, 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 naczynia do zmywarki, włączamy program, zmywarka sobie chodzi, a my w tym czasie możemy zrobić coś innego. No i nie wiem, siadamy sobie i powiedzmy, no nie wiem, na przykład czytamy książkę, tak? Czytamy książkę, czytamy książkę, albo nie, lepiej słuchamy sobie właśnie audiobooka albo podcastu i w tym czasie jeszcze możemy robić coś innego. Nie wiem co, na przykład, um, co możemy robić w tym czasie? Na przykład włączyć pranie, tak? I w tym czasie możemy zrobić jeszcze coś innego i zauważ, jaki jest paradoks niesamowity. Zamiast odcinać te rzeczy, to my sobie upychamy coraz więcej. A przecież